Zdecydowanie taka maszyna w naszym garnizonie, garnizonie przydałaby się, głównie z punktu widzenia na przykład prowadzenia poszukiwań na, za osobami zaginionymi w warunkach, kiedy mamy duże natężenie ruchu na drogach. Jest to świetna maszyna, która świetnie sprawdziłaby się w koordynowaniu właśnie ruchu na drodze. Ponadto taka maszyna również zdecydowanie przydałaby się w sytuacjach kryzysowych typu powódź, pożary, bo z lotu ptaka zawsze można więcej zobaczyć, więcej działań skoordynować i, i lepiej organizować naszą służbę. Dzisiaj jest to dzień, kiedy kierownictwo naszej komendy może się zapoznać z parametrami tych urządzeń, z jego możliwościami. Te dzisiaj nam przekazane informacje rzeczywiście bardzo fajnie reklamują to, to urządzenie. Jest to świetna maszyna, bo nie trzeba mieć dużego terenu do wylądowania. Wszystko brzmi bardzo atrakcyjnie. Na pewno nasza komenda będzie podejmować kroki, aby takie, takie urządzenie pozyskać.
Wydaje się, że Urząd Marszałkowski, Urząd Wojewódzki, być może prezydent miasta byliby zainteresowani tym, aby dbać o bezpieczeństwo również z wykorzystaniem takiego urządzenia.
I jeszcze jedna zaleta, nie jest trudne zdobycie licencji na pilotowanie tym.
Tak usłyszałem. To wymaga oczywiście też takiego szczegółowej rozmowy z twórcami, z tymi, którzy egzaminują pilotów, ale ta wstępna informacja jest bardzo zachęcająca. Nie dość, że dosyć tanio można te uprawnienia zdobyć, sam pilotaż wydaje się, tak jak obserwowałem, niezbyt trudny, w związku z tym jest to naprawdę zachęcające. Ten wiatrakowiec na pewno będzie, możliwość jego zakupu będzie poddana analizie. Chcemy dobrze postąpić w przypadku akurat tego urządzenia.
Ja nie mam takiej informacji, żeby inna firma jeszcze oferowała tego typu urządzenie. Z informacji, które dzisiaj nam przekazała ta firma, wynika, że taki wiatrakowiec został przekazany już jednej z jednostki, jednostek Straży Pożarnej. Na pewno i dla naszej służby, i dla Straży Pożarnej jest to świetne urządzenie, które może być wykorzystywane.
Czyli możemy liczyć na to, że w przeciągu jakiego czasu możemy mieć yy, wiatrakowiec?
To, to jest dopiero wstępne, wstępne założenie. Będziemy musieli na pewno pozyskać środki finansowe na zakup. Będziemy liczyli na wsparcie innych instytucji, które są też odpowiedzialne za bezpieczeństwo.
Jest to dobry początek, bo, bo jest duże zainteresowanie i na pewno ogromna potrzeba posiadania takiego urządzenia. Miejmy nadzieję, że w niedalekiej przyszłości będziemy mogli służyć społeczeństwu również za pomocą tego wiatrakowca.
To z pewnością ułatwi Państwu pracę na pewno.
Na pewno tak, bo praktycznie każda jednostka w Polsce policyjna posiada śmigłowce, pos-, posiada maszyny latające. Tego typu urządzenia, tego wiat-, takiego wiatrakowca, z tego co wiem, żadna inna jednostka w policji, policyjna jeszcze w Polsce nie posiada. A z uwagi na parametry, na koszty tego urządzenia jest to na pewno świetna oferta, którą warto wykorzystać. Tak jak wspominałam, będziemy podejmować kroki, aby taką maszynę do naszego garnizonu pozyskać.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.